Powiedział we Lwowie, że czas już oderwać się od bolesnej przeszłości. Zaapelował do Polaków i Ukraińców o jedność. Ponad trzysta tysięcy wiernych modliło się w czasie mszy świętej celebrowanej przez papieża na lwowskim hipodromie.
trzydzieści w Wadowicach początek koncertu Wielka Parada, koncertu połączonych orkiestr dętych. O dwudziestej dziesięć olbrzymie widowisko, koncert urodzinowy dla Jana Pawła drugiego, który Jedynka przygotowała dla Państwa w Wadowicach. A już za chwilę relacjonować będziemy mszę świętą z Watykanu z okazji
Papież wrócił już do Watykanu, a włoscy komentatorzy zastanawiają się przede wszystkim nad tym, na ile pielgrzymka na Ukrainę może oddalić lub przybliżyć perspektywę wizyty Jana Pawła drugiego w Moskwie. Nigdy jeszcze podczas swoich dziewięćdziesięciu czterech podróży papież nie był tak blisko Moskwy geograficznie i tak daleko dyplomatycznie, napisał jeden z najwybitniejszych.
W Macedonii cały czas trwają walki między siłami rządowymi a albańskimi rebeliantami. Według strony macedońskiej starcia rozpoczęli właśnie rebelianci.
I z całego świata. Justyna Pochanke.
I Bogdan Rymanowski. Chyba żadne słowo, żadne zdanie nie odda naszego bólu, naszego smutku, naszej żałoby i naszej rozpaczy. Nawet y,
Gdy odchodzi ojciec, odchodzi brat, czy odchodzi przyjaciel, bo tak tutaj przez wszystkich był traktowany. A potem, gdy już odszedł, no to przecież trzeba przyjść, żeby mu powiedzieć dziękuję, a za to, że był, chociaż to był tutaj chyba bardzo ciężko przechodzi przez, przez gardło. No i jak powiedzieć dziękuję?
Dokładnie o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem studenci zapalili światełka w oknach piętnastopiętrowych akademików, także się ułożyły światła, światła się ułożyły w kształt krzyża i było to w kilku budynkach. To też się pewnie w dużej mierze działo za pomocą es em esów. Pan Marek z Chorzowa.
Słowami opisać śmierć papieża, opisać jego odejście, ale też trudno słowami opisać to, co działo się wczoraj wieczorem na placu Świętego Piotra po śmierci Jana Pawła drugiego. To była mieszanina smutku i nadziei. Płacz, łzy ludzi przeplatały się z oklaskami, śpiewami i wiwatami na cześć Jana Pawła drugiego. To była niewątpliwie bardzo niezwykła noc w Watykanie.